Dzień dobry. 29 w sobotę. Trochę pracujemy. Teraz chciałem Wam coś pokazać. Szykowaliśmy tytana do wapna. Będzie wapno te ściany po... O. Żeśmy zakładali tutaj te łańcuchy do rozdrabniania. O, były robione do rozdrabniania wapna. Wapniak wysłużony, polski, tytan. O, służy nam do tego, do rozsypywania wapna i do obornika. Aparat jest, to się zdejmuje tylko jedno, drugie. Aparat gnoju się zakłada i gnoimy tym tak samo i siejemy wapno. Co roku najmniej tam te 700 ton wapna idzie na pola. Teraz ma być też porozsiewane po kukurydzy, po ścierni. Będzie siane, część jest już zamówiona, będzie przetarg na wapno, to o. Dzisiaj trochę warsztatu. To nasze okolice znacie. No, kosiarka jeszcze nie w dalszym ciągu rozdupcona. Chłopaki drzewo tam jeszcze piłują, bo z wycinki, z rowu żeśmy przywieźli trochę drzewa. Pokażę wam. O, Lechu ładowarką podwozi chłopakom tam do cięcia. I tu wtedy sobie jest łupane i w kontenery. O, John Deere w transporcie, bo byliśmy pod drzewo i mamy tą właśnie, co wam pokazywałem kiedyś, budę uszykowaną, podmalowaną, żeby właśnie jechać, bo 4-5 nas jedzie na drzewo, no to ładujemy się do naszego zielonego autobusu, jedziemy robić drzewo. O, tu mamy takie składowisko, kontenery po ziemniakach, te duże siatkowe, grubsze są łupane, drobniejsze w całości do obory, tam jest schowany naganek i jak wiecie, mamy ten. Mamy dwa piece, tutaj w kotłowni mamy na ten piec na drzewo, na warsztat i tam na biuro. Tak samo jest piec palony. Tutaj kiedyś szłem i ktoś się pytał, co to za maszyna jest. Jak przechodziłem, zobaczcie. To jest młot do klepania. Kiedyś tu kowale, bo tutaj jest palenisko. To jest kuźnia. Kiedyś to była na okrągło używana. Kuźnia, zobaczcie, stare, duże kowadło. Kratownica. I tutaj kowal urzędował. Miał palenisko i miał Do klepania lemieszy, czubków od bron, takie rzeczy, nie? To była robota całą zimę, to wszyscy siedzieli, to najcieplej zawsze było. O, kosiarka jeszcze nieskończona. A tu stoi Ursusek. Rozebrałem podłogę, pokażę wam tutaj. O, tutaj gdzieś olej kapie, ale okazało się, że tutaj szybko złączę te gniazdo, trzeba wymienić. Najgorsze tutaj, że się pokazuje na skrzyni pośredniej. Mi się wydaje znowu z tych przeklętych semeringów, bo tu zdjąłem podłogę całą, rozebrałem, bo Tomek jeździł, mówi, że przy kiprowaniu gdzieś olej leci. Tu z góry nie ma i zobaczymy tutaj. Tu nie wiem, czy będzie widać. Tu jest tabliczka. To jest 1980 rok produkcji tego ciągnika. Zobaczcie, jak to wygląda. 83. Tak wygląda Ursusek. No, trzeba go przejrzeć znowuż i zobaczyć i znowu będzie tam, jak to się mówi, rok służył. Zima jest od tego, żeby poprzeglądać, pouszczelniać, porobić trochę. Także z 1983 roku tak ciągnik wygląda. Także kiedyś ktoś się właśnie pytał, to mamy tego 900, co widzieliście, tego bez napędu, z napędem bez turbiny i z turbiną jeszcze 16-14. Także z tych dużych mamy tych 4 Ursuski i tam 3 60 jeszcze po garażach stoją z Ursusków. Także to dzisiaj przy sobocie trochę drewno, trochę tytana przyzbroić, trochę Ursuska porozbierać. Także u nas na razie taka praca. Przy sobocie popadało rano troszkę i zobaczymy, co to będzie w tygodniu. W tygodniu jeszcze może tam będziemy, to nagram wam, jak pokażę, ten idzie. Miałem wam nagrać, idzie sprzedaż pszenicy i rzepaku. Sprzedajemy wszystkie pszenicę, wszystki rzepak. Już od bardzo dużo, już 500 ponad ton pszenicy poszło i rzepaku. Także wszystko stało w jednym miejscu, nie było sprzedawane nic, a teraz wszystko idzie do sprzedania. Troszeczkę cena pszenicy się ruszyła, trochę rzepaku, także czas na sprzedaż jest i wszystko wyjeżdża. Dwie ciężarówki woziły pszenicę tutaj do Stoisławia, a rzepaku przyjeżdżali z zewnątrz, bo to na kontrakty były dwa podpisane. Także będzie wszystko sprzedane.
Także przy sobocie taka to jest praca zimowa. Jest pogoda trochę, tu trochę drzewa, trochę tego też trzeba zrobić i będzie padać, to dlatego tutaj wszystko stoi, bo jak będzie padało, to się przyjdzie pod dach i będzie się coś robić. Także zobaczymy, co dalej. Idziemy zobaczyć. I pogoda dzisiaj u nas, śnieg zniknął, deszcz troszkę popadał i no. Tutaj mamy tokarnię też swoją. Jest taki pan, co przyjeżdża, jest spawaczem i mamy tutaj, o zobaczcie, dużą tokarnię swoją. Stara, bo stara, ale tyle co potrzeba, to on zawsze przetoczy frezarkę taką i o, stołowa wiertarka duża, coś potrzeba przywiercić i piłę też taką, jak to się mówi, Wilusia pamięta, ale jak trzeba metal uciąć, to też utnie, grubszy. Tu kiedyś też w tej chwili to tylko doraźne, gdzie niegdzie. Kiedyś było tak, że tu tokarz był na etacie i on tylko cały dzień tutaj miał toczenie, szykowanie, wszystko przychodzili, bo tu 7 mechaników na warsztacie robiło. I on tu miał cały dzień pracę na tej tokarni. Było roboty, jak to kiedyś 200 osób pracowało, ciągników było tych Ursusków bardzo dużo. O, także do zobaczenia, do widzenia.